Cześć siemanko, moi drodzy, z tej strony Kondi, a to następny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, zagramy sobie we Farminga 22. Jest to już 10. odcinek właśnie z tej pięknej serii. Chciałbym wam pokazać, w jaki sposób się nawozi pole. Jest to sposób taki jeden z trzech sposobów właśnie nawożenia pola we farmingu i dzisiaj wam go właśnie zaprezentuję. I w ostatnim odcinku pokazywałem wam, w jaki sposób się wapniuje pole, a dzisiaj wam pokażę, jak się nawozi, ponieważ jest to sposób nawożenia tym opryskiwaczem, więc jakiś to bardzo drogi sposób nie jest, a jest bardzo przydatny, ponieważ zwiększamy tym naszą objętość plonów i to wszystkiego, dzięki czemu możemy po prostu więcej pieniędzy zarobić, więc to wam wszystko zaraz zaprezentuję. Pod ostatnim odcinkiem z farminga zostawiliście otóż tyle lajków oraz wyświetleń, za co wam bardzo dziękuję. I dzisiaj chciałem was poprosić też o zostawienie lajka oraz subskrypcji i dzwoneczka, o tym nie zapomnijcie, bo to jest bardzo ważne i to po prostu pomoże rozwijać mi ten kanał na większy. Więc sobie już tutaj przejdziemy do tego sedna odcinka, bo to jest naprawdę bardzo ważna rzecz, właśnie ten temat związany z tym nawożeniem, bo to jest taki jeden z podstawowych rzeczy i dzięki temu możemy poprawić naszą sytuację finansową i po prostu możemy rozwijać naszą farmę na lepszą, co właśnie głównie o to chodzi w tej mojej serii. Jak widzicie, mam prawie 39 tysięcy, więc to jest naprawdę niezła kwota. Sobie tu zejdę z mojego John Deere'ka, ale brudne jest. Powinienem w jakimś odcinku wam pokazać, w jaki sposób się myje w jaki sposób się myje maszyny i inne właśnie narzędzia, ale to może wam pokażę, nie wiem, w następnym jeszcze odcinku, ale to zobaczę. Jak wam wspominałem, mam 39 tysięcy, ponieważ zarobiłem sobie, tam sobie przechodziłem, bo tam po kolei, tak, no, zima, lato, jesień, wiosna i tam te różne rzeczy sobie po prostu przechodziłem i to właśnie dzięki temu mam tyle pieniędzy, bo sobie sadziłem od razu soję, tam owiec i to wszystko z balotu, znaczy z beli zarabiałem i uzbierało mi się fajna sumka, ponieważ jest to 39 tysięcy, spłaciłem w banku. I możemy sobie tutaj przejść. Na początku chciałbym jeszcze zakupić sobie ilość, ponieważ jak widzicie już wymaga wapna moje pole, ponieważ 3 razy zasadziłem, więc znowu wymaga wapna, więc to tutaj wszystko sobie zrobię. Ten odcinek będzie trochę dłuższy ogólnie, bo będę musiał tutaj przystąpić sobie to wszystkiego, bo chciałbym zasadzić teraz sobie soję, więc sobie to wszystko zrobimy. Ale na razie chciałbym jeszcze, muszę sobie zakupić kilka ważnych rzeczy, ponieważ kupiłem sobie ten opryskiwacz na pewno. Ja pokażę wam, w jaki sposób się używa opryskiwacza tego tutaj, jest to Hardi Mega 1200 litrów, ponieważ na tego mnie nie stać, a wydaje mi się, że ten taki, no, szerokość ma 24 metry, więc jest git, pojemność 1200 litrów też jest, więc moim zdaniem jest też bardzo git, więc sobie go właśnie zakupię. Sprawdzę sobie, czy jakieś mam tutaj możliwości modyfikacji jego, konfiguracja. Nie, nie mamy żadnej możliwości. Wygląda on w taki sposób otóż. No jest taki, moim zdaniem, podstawowy, taki kurka wodna na takich, co właśnie zaczynają. I taki idealnie dla mnie mi się wydaje, więc jakbyście mieli tyle pieniędzy co ja, więc no polecam wam go zakupić, bo bardzo fajny. Czemu tu w ogóle jest snopek? Whatever, o co chodzi? Dobra, bez tutaj taki zbędny skalowania się.
Więc sobie po prostu kliknę kup i zostało mi na koncie 4200 euro, co jest nadal bardzo dużą kwotą. Chciałbym tyle mieć w prawdziwym życiu, ale niestety nie mam. Sprawdziłem sobie w ogóle promocję. Czy promocja coś jest fajnego? Nie, nic niestety nie ma na promocję fajnego. Nie, to nie chcemy sobie kupić. Przyjdziemy sobie teraz do tego, ponieważ potrzebuję, tak jak wam wspominałem, na pewno będziemy potrzebowali wapno, bo ja jeszcze muszę zasadzić, znaczy rozsypać wapno, więc sobie te wapno kupię. Kupię sobie tych worków naprawdę dużo, bo ja ich tutaj kilka potrzebuję. Mogę od razu sobie więcej kupić sztuk, tak sobie kupię. Niech będzie tyle. 6? Zmieści się 6? Albo kupię 4 na początek. Niech będzie 4. Tak, zobaczę sobie później. I również bardzo potrzebuję stałego nawozu, nie chcemy, ponieważ to nie jest takie, co my byśmy chcieli, ponieważ my potrzebujemy takie coś jak palety. Wchodzimy w palety i nasz opryskiwacz napełniamy płynnym nawozem oraz środkiem chwastobójczym. Jest to właśnie takie dwie rzeczy, które mamy do wyboru. Możemy tutaj sobie od razu kupić płynny nawóz za 9600, ale ja po prostu tyle pieniędzy nie mam, więc dlatego sobie kupimy po prostu płynny nawóz. O kurka, bo no ja nie mam tyle pieniędzy. Dobra, pójdę sobie do banku i po prostu sobie w banku tam trochę ten pożycz 5000, tak sobie pożyczę, niech będzie, później sobie to spłacę tam po tym odcinku, tam pomiędzy odcinkami, niech będzie, sobie wejdę w palety, no i sobie kupię po prostu ten płynny nawóz, ponieważ środek chwastobójczy po prostu możemy sobie, to jest tak samo jakbyśmy chwastownikiem używali, tylko że środek chwastobójczy możemy używać trochę w późniejszym etapie nawet, bo chwastownik możemy tylko używać tam w pierwszym etapie rozwoju chwasta, a środek chwastobójczy możemy bodajże tam chyba do drugiego stopnia albo do trzeciego. Dokładnie to nie wiem, ale tak mi się wydaje, że w ostatnim farmingu tak było, więc tym też tak powinno być. Dobra, kupiłem sobie ten płynny nawóz, tak, kup całą tą, ok, spoko loko. Sprawdzę sobie, czy ten odcinek się nagrywa na 100%. Tak, nagrywa się, więc jest idealnie. Czekajcie, jeszcze muszę coś sprawdzić, bo czasami tak mi się dzieje, że jak sobie wychodzę tutaj ze tej gry, to mi się przestawia OBS i czasami filmik, który idzie w dół, o tam jeleń biegł. Ale wracając do tego, że mi się po prostu filmik robi w dół i czasami może być tak, że trochę będzie mi ucinało ekranu, ale sprawdziłem sobie i tak nie jest. Więc sobie oczywiście teraz przejdziemy do czego? Musimy pojechać naszym tutaj traktorkiem, bo chciałbym pierwsze sobie zabrać oczywiście. Pierwsze, co ja chciałbym zrobić, to sobie przejść tutaj, ponieważ potrzebujemy najbardziej sprawdzenie sobie, kiedy siejemy soję, bo chciałbym zasiać soję, bo tak jak wam mówiłem, jest to naprawdę spoko sposób na zarobek. 3500? O kurka wodna. Które dużo tej kasy się z tego zarobi. Ja niestety sprzedawałem ostatnio soję za chyba 3200, więc to też była spoko cena, ale 3500 to już naprawdę nieźle wam powiem. Co ja chciałem? Bo mi się zapomniało, kurka wodna.
2,000 years later.
A, kiedyś się soję. W kwietniu, czyli w kwietniu dopiero będę mógł to zrobić. Dobra, więc ja się pójdę przespać tutaj na jedną nockę i widzimy się zaraz. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy już tutaj na mojej farmie. Czy my mamy tutaj śnieg? Bo jak widzicie, poszedłem spać na trochę więcej niż ten na jeden dzień, bo mamy już luty, czyli po prostu poszedłem spać na 4 miesiące, więc całkiem nieźle. Bo tak by było chyba, wydaje mi się, że grudzień, a mamy luty, więc ja sobie to przesunąłem od razu na dalsze pole i teraz po prostu sobie pomyślałem, że będzie śnieg. Ale zaraz wam powiem właśnie, o co mi chodziło, ponieważ chciałbym sobie wziąć mojego John Deere'a i sobie pojechać, zabrać sobie mój rozrzutnik wapna i wam tutaj podczas drogi wam opowiem, o co mi chodziło, ponieważ chciałbym wam pokazać tutaj, jak ten śnieg wygląda, bo wydaje mi się, że wam nie pokazywałem właśnie, jak ten śnieg wygląda, a chciałbym wam właśnie tak zrelacjonować, jak to wygląda moim okiem i czy to ma sens, bo jeszcze mam dużo w sumie tego wapna tutaj, ale dobra, nie będzie. Czy to ma sens? Moim zdaniem śnieg jest naprawdę bardzo fajną rzeczą i nieźle to wpływa, rozmaica grę, więc ja jestem na tak z tym śniegiem. I co jeszcze? Jest tylko w lutym, bo w styczniu też może padać tam w grudniu, ale to małe ilości, jak jest w lutym, to jest po prostu najwięcej tego śniegu. I tak to właśnie wygląda. W międzyczasie możecie zostawić lajka oraz subskrypcję, nie zapominajcie o tym, bo to jest naprawdę bardzo ważne i to pomaga mi rozwijać ten kanał. I z jedną takich ważniejszych rzeczy jest taka, że chciałem wam nagrać jakiś odcinek świąteczny i tak sobie pomyślałem, że odcinek świąteczny mogłem nagrać na Mikołajki, ale tak jakby wydaje mi się, że jak nagram jeden lub dwa odcinki świąteczne, tam powiedzmy sobie, że tego 20 grudnia, czy tam 22, coś koło tego, przed właśnie tym wszystkimi świętami, przed tym wszystkim, to powinno wam to też pasować. Więc właśnie sobie tak myślałem, że może sobie nie nagram to jednego odcinka. Więc sobie nagram po prostu takie dwa odcinki przed świętami i tak będzie moim zdaniem lepiej. Więc oczekujcie też na te odcinki świąteczne ze Farminga, czy tam ze Fortnite'a, bądź moi drodzy, z jakiejś FIFA lub czegoś, więc to właśnie wam wszystko pokażę. Bo na razie farminga, tutaj lecimy z farmingiem, bo to jest naprawdę fajna seria i widzę wam, że wam się podoba, więc po prostu cały czas tutaj tą serię nagrywam. Muszę sobie to jeszcze uzupełnić to. No i tak właśnie chciałem wam powiedzieć, co w związku z tym, że bo może myśleliście, że jakiś odcinek powinien być związany z tym, z Mikołajkami, a ja niestety nie zrobiłem, bo tak jakby po prostu wydawało mi się, że lepiej, tak jak wam mówiłem, że lepiej jak zrobię sobie dwa odcinki przed Bożym Narodzeniem, przed świętami, ja będzie po prostu lepiej. I ogólnie jeszcze teraz, jak teraz, bo właśnie pewnie wszyscy będą mieli zdalne, bo ten odcinek nagrywam, już wam mówię kiedy, jest 9 dzisiaj. I nagrywam sobie ten odcinek właśnie 9, o, już mam prawie cały, nie będę następnego wapna kupował, bo jak widzicie mam już prawie pełne i tyle mi wystarczy.
Co ja wam mówiłem? Aha, że zdalne, bo dzisiaj jest 9, a zdalne się zaczynają od 20, więc też bardzo fajnie to wypada, więc będę mógł wam nagrać, nie, może nawet więcej odcinków nagram, ale to jeszcze zobaczę, bo po prostu mam, nie powiem, że nie, mam dużo czasu, żeby po prostu wam te odcinki nagrywać, więc ja to wszystko tutaj będę kontynuował tak bardzo jak mogę. Po prostu będę się starał, żeby to lepiej wyglądało. No i w sumie tyle. Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie, bo moim zdaniem to całkiem fajnie wygląda. W sensie odcinki z farminga, tak, która jest zmontowane. Możemy sobie z tym wszystkim tutaj lecieć, bo potrzebuję właśnie te wapno, ponieważ chciałbym pierwszy sobie zwapnować te pole, żeby później te wapno sobie rozrzucić, żeby później nie mieć problemu z tym, że na przykład pole będzie słabo się rozwijało, że będę po prostu miał mniejsze plony, więc dlatego chciałbym to zrobić. A od razu jeszcze mam te nawożenie tym opryskiwaczem, więc to też będzie fajnie wpływało moim zdaniem, więc wam powinienem pokazać w tym odcinku, jak będzie wyglądała cała właśnie tutaj ta soja po tym wszystkim, po tym całym takim maksymalnym nawożeniu i po wapnowaniu, więc będzie to naprawdę fajnie wyglądało i po odchwaszczaniu, ponieważ jak wiecie, nawożenie pola powinno się odbywać we dwóch stadiach. Znaczy pierwszy raz, jak są właśnie jest małe rośliny, a później w następnym, kiedy już jest ten drugie stadium i jest po prostu większe, to wtedy też możemy właśnie nawozić, tak jak dobrze pamiętam z Farminga 19, to po prostu musimy dwa razy nawozić, bo za pierwsze nawożenie mamy po prostu 50%, co też jest spoko, ale za drugie już mamy 100, co jeszcze lepiej wpływa na nasze rośliny, co daje im po prostu większe pole do popisu, że po prostu byśmy mieli więcej z tego, po prostu większej roślin, z tego plonów i z tego wszystkiego, więc naprawdę bardzo fajne wam powiem. Co teraz chciałbym zrobić? Bardzo w tym momencie chciałbym po prostu pojechać sobie i potem opryskiwacz, więc w tym momencie sobie po niego pojadę sobie tym tutaj kolejnym moim John Deere'em. Bo tak właśnie to wygląda, bo nie mogłem sobie od razu zabrać tego i tego, więc tak sobie właśnie to rozdzieliłem na dwie części. I tak to właśnie tutaj wygląda. Więc sobie tutaj to wszystko tutaj przejdę ładnie, pojadę sobie znowu do sklepu. Tak jak wam mówiłem, ten odcinek będzie trwał tak na moje oko 25 minut. Jest to właśnie taka optymalna liczba moim zdaniem. Więc mam nadzieję, że po prostu będziecie zadowoleni taką długością odcinka, że wam po prostu wystarczy. Dobrze, jesteśmy tutaj już w sklepie i chciałem właśnie wam powiedzieć jeszcze, co sądzę o tym sklepie tutaj, ponieważ w żadnym odcinku się nie wypowiedziałem właśnie, ale tak trochę dziwnie mówić teraz po 10 odcinkach, że jak tutaj, co o tym sklepie sądzę na tej mapie, ale zaraz wam tutaj to powiem, tylko... O kurka wodna! Pierwszy raz taki coś widzę, sekcja szerokości. Bardzo fajne. No, powiem wam, że pierwszy takie coś widzę i moim zdaniem jest całkiem nieźle. Uzupełnimy sobie ten opryskiwacz, klikamy sobie po prostu R, jak widzicie tutaj mamy te sterowanie pokazane. Ile to będzie tego?
Zostaje nam jeszcze, ponieważ takie starcza nam, to ma chyba 2000 litrów, więc to starcza na dłużej, więc bardzo fajnie, zaraz sobie pojadę z tym, tylko chciałem właśnie powiedzieć wam, co w tym sklepie tutaj sądzę. Jak to tutaj wygląda? A, bo to wygląda tak i po prostu sobie wychodzę. A czy mogę wejść do środka? Nie, bo na starej mapie, jak dobrze pamiętam, chyba dało się wejść do środka. Albo po prostu jestem jakiś głupi, albo tak mi się wydaje, ale dobra. No, moim zdaniem sklep na tamtej mapie był bardziej klimatyczny, aniżeli ten sklep, ten taki moim zdaniem jest taki po prostu nudniejszy i tyle. Takie jest moje skromne zdanie. Lecimy sobie już z tym do mojego domu, znaczy na moją farmę i chciałem wam bardzo pokazać sobie, jak to wygląda. Ale będę musiał jeszcze sobie przejść do kwietnia, ponieważ jak dobrze pamiętam, soję się sieje w kwietniu, czy mam rację? Tak, dopiero w kwietniu się sieje, więc będę musiał trochę poczekać przed tym. Ale to tylko 2 miesiące, więc długo to nie będę musiał czekać. I wydaje mi się, że właśnie tak będzie ten odcinek wyglądał. Więc sobie teraz podjadę do domu i w sumie tyle. W międzyczasie możecie zostawić lajkacza oraz subskrypcję, bo to naprawdę bardzo fajna rzecz. Bo jak nagrywam ten odcinek na dzień dzisiejszy, na to 9, mam już 205 subskrypcji, więc to jest naprawdę bardzo fajny wynik, za co wam bardzo dziękuję. I po prostu ciśniemy z tym dalej. Tak zastanawiałem się też przez taką krótką chwilę, czy na przykład sobie nie kupić drugiego monitora, bo na razie sobie gram na jednym monitorze, czy na przykład żeby sobie dokupić drugi monitor, żeby na przykład zacząć robić jakieś live'y. Bo na początku sobie myślałem, że live'y zacznę może tak robić, że chciałbym właśnie spróbować z tymi live'ami tak od 1000 subskrypcji, ale to by trochę trwało, więc napiszcie mi w komentarzu. Rzadko kto pisze w tych komentarzach, ale fajnie abyście napisali, co sądzicie o tych live'ach, czy na przykład, bo na pewno nie zacznę teraz nagrywać live'ów z jednym monitorem, najwyżej sobie bym kupił drugi monitor i na przykład jak już bym, wydaje mi się, że tak już, jakbym miał te 200, 300 subskrypcji, to już bym mógł nagrywać z tym drugim monitorem te live'y i by to moim zdaniem naprawdę fajnie wyglądało i by to już jakiś efekt większy robiło, ale to właśnie taka jest, wyprzedzając to, co się teraz dzieje, to wiecie, kiedy to było, to dopiero po świętach, czy tam po styczniu, to trochę by to i tak potrwało, ale to po prostu się zobaczy, bo to też jest bardzo ciekawa rzecz. Dobra, ja idę teraz tutaj do mojego domku, przespać wtedy 2 miesiące, znaczy 2 miesiące, 2 dni i widzimy się po prostu zaraz. Dobrze, moi drodzy, jak widzicie, tutaj już mamy kwiecień, czyli to jest idealna pora, żeby posadzić sobie soję. Siejemy soję w kwietniu bądź maju, tak jak wam mówiłem w odcinku bodajże 8, na który odcinek wam bardzo, bardzo, bardzo odsyłam do tego odcinka. Po tym jak obejrzycie ten odcinek, zapraszam was na ten odcinek 8, w którym opowiadałem wam, jak się sieje soję. Dziś tutaj wam się powinna pokazać adnotacja. Fajnie by się pokazała, bo czasami mogę zapomnieć, ale to wiecie, wbijcie na kanał, to zobaczycie. Dobra, bez przedłużania. Pierwszą rzeczą, jaką chcemy zrobić, to już jest ta rzecz, którą wam pokazałem w ostatnim odcinku, ponieważ jest to zwykłe wapnowanie. Więc sobie po prostu włączę ten tutaj mój rozrzutnik nawozu.
Sobie po prostu zacznę tutaj to wapnować. Co nie? Dobra, tak. Zatrudnię sobie tutaj pracownika ogólnie, żeby to lepiej wyglądało, bo ja tak robię, no trochę średnio to robię i dlatego chciałem, żeby to pracownik zrobił za mnie. I w tym momencie, jak mamy tu już ten właśnie powapnowane, w tych niektórych miejscach, bo jak widzicie tutaj, które nie zrobiłem, ale tu taki mały skraweczek, który może zostać moim zdaniem. Oczywiście możemy sobie teraz przejść, zabrać sobie mój kolejny traktor, ponieważ jest to tutaj mój Massey Ferguson. I możemy sobie w tym momencie już tutaj przejść do kultywatorowania. Więc po prostu sobie tutaj przejdziemy tak. I wygląda to właśnie w taki sposób, że teraz sobie to po prostu skultywatoruję i po prostu większej filozofii nie ma. I po tym kultywatorowaniu sobie zasieję tą soję. Więc ja wam tego nie będę pokazywał, po prostu chciałem wam pokazać, jak tutaj to u mnie wygląda. Więc widzimy się po prostu zaraz po tym, jak to tutaj wszystko zrobię. Ja sobie te trzy pola zrobię po prostu tak, jak robię te jedno. I będziemy się widzieć za chwilę. No i w sumie chyba tyle, więc jak zasieję tą soję, to już będzie gites, ponieważ później sobie po prostu przeczekam do tego bodajże kwietnia, bodajże sierpnia, bądź czerwca albo lipca, bo tak chyba soję się zbiera, więc widzimy się za chwileczkę. Dłuższa chwila mniej będzie, więc dla was to będzie sekunda. Na razie powiem wam tak, że idzie całkiem nieźle, bo chciałbym wam tutaj to zrelacjonować, jak tutaj wygląda to wszystko. Po nawożeniu tych moich trzech pól wapnem, możemy teraz już właśnie sobie to kultywatorować. Po kultywatorowaniu możemy sobie już tutaj siać tą soję. Bo jak widzicie, tutaj ta soja już jest zasiana nieźle, więc jest całkiem spoko, wam powiem. Tutaj właśnie mi już ten pracownik robi tym kultywatorem, więc też to całkiem fajnie wygląda. I teraz te trzy pola tak sobie zrobię i po tym będziemy mogli już sobie przejść tutaj ładnie do głównej części tego odcinka, ponieważ jak to oni zrobią, to już będzie idealny czas na odchwaszczanie oraz już na ten nawożenie tym moim pięknym opryskiwaczem. Jest on tutaj otóż w tym miejscu, ponieważ musiałem go ściągnąć, bo właśnie tutaj moi pracownicy robią tymi dwoma traktorami, a ja dopiero tamtym skończyłem tam wapnować, więc tak to właśnie otóż wygląda, więc widzimy się za chwileczkę. Nie odchodźcie. Dobrze ludziska, w tym momencie możemy już sobie po zasianiu i po tym jak zauważymy, że już mamy chwasty, możemy w tym momencie sobie już to odchwastować, odchwaścić, tak chyba się mówi odchwaścić. I później po tym będziemy już mogli tutaj nawozić tym naszym pięknym opryskiwaczem, tutaj oczywiście nawóz. Więc zobaczymy, jak to będzie. Ja tu już tutaj odpalę pracownika, żeby po prostu wiedzieć, jak ten pracownik tutaj to robi. Klikniemy sobie teraz na H. Więc mam nadzieję, że to będzie teraz idealnie działało. Bo kurka, bo jestem tak teraz wkurzony w tym momencie, ponieważ ja nie wiedziałem, że ten odcinek będzie tak długo trwał. Ja po prostu cały czas to nagrywam i ten odcinek już ma 50 minut, ja go i tak go wam zmontuję, żeby tam trwał przykładowo, o czekajcie, żeby przykładowo trwał te tam 25 coś koło tego, ale ja już nagrywki mam kurka wodna godzinę, więc to jest moim zdaniem, to będzie tyle miejsca na dysku mi zajmie, ale więc będę musiał to sobie później usunąć.
No ale no cóż, jak kurka wodna tak zrobiłem, więc tak będzie musiało być. Więc tutaj w tym momencie możemy przejść tutaj do tej rzeczy, którą chciałem bardzo zrobić, ponieważ jest to właśnie tutaj to opryskiwanie. Więc mam nadzieję, że to się ładnie tutaj uda. Jedną z ważniejszych rzeczy, którą musimy zrobić na 100%, jest to po prostu... Czekajcie, bo tu jest napisane, że zmienię szerokość roboczą. Ctrl Z. Aha, dobra, czyli to chodzi o tym, żeby jakie to ma być szerokie. Czyli w tym momencie sobie po prostu rozłożymy ten opryskiwacz, sobie zobaczymy, jak to będzie działało wszystko, bo jestem bardzo ciekawy, wy też pewnie jesteście ciekawi. Ja w tym odcinku wam po prostu tylko pokażę, tylko i wyłącznie jak to wygląda na jednym polu oraz pokażę wam pierwszy etap tego opryskiwania, ponieważ po prostu nie chcę, żeby ten odcinek zbytnio długo trwał, a po prostu chodzi o to, żeby były dwa etapy, albo jeszcze zobaczę, bo czasami jak może się uda, że pokażę wam dwa etapy, ale to jeszcze zobaczę dokładnie. Ctrl Z trzeba zmienić, tak? Jak to i to wygląda? Aha, bo to się rozkłada całe, tylko chodzi o to, że po prostu jaką szerokość ma opryskiwać, co nie, czy nie? Bardzo ciekawe wam to jest, powiem. O kurka, bo no, ty chcesz tu przyjechać, co nie? No co za pajac z tego gościa. Dalej, kurka, bo no szybko, szybko. W międzyczasie możecie zostawić lajka oraz subskrypcję, nie zapomnijcie o tym, bo to jest bardzo ważne. Bo trochę nad tym odcinkiem się namęczyłem, więc jeśli to zrobicie, będę bardzo wdzięczny. Przejdziemy sobie z tej strony, żeby to po prostu lepiej wyglądało. Teraz sobie zrobię po prostu Ctrl Z, może teraz sobie zrobię po prostu na taką wysokość, czy po prostu... Bo jestem ciekawy, czy to zależy, sekcja szerokości zależy tylko, jak rozłożymy, to będzie cały rozłożony i po prostu tylko zależy, jaką szerokość ten opryskiwacz będzie opryskiwał, czy po prostu na jaką szerokość będzie się rozkładał, bo to jest moim zdaniem bardzo ciekawe. Więc sobie to sprawdzimy. Cyk, mam nadzieję, że tak się uda. Pracownika nie chcę sobie... Czyli chodzi o to, że po prostu wiemy, na jaką długość to ma opryskiwać. Więc w tym momencie możemy sobie już po prostu kliknąć po prostu najszerszą tą po prostu sekcję. Bo wydaje mi się, że tak tutaj złapię to, czy nie. Muszę sobie to tak zrobić, bo tak będzie to bardziej tak praktycznie wam powiem. Czekajcie, sobie przejdę tak. Lepiej jest właśnie sobie tak tutaj odmierzyć ładnie, żeby te pole po prostu później kurka wodna nie wykorzystywać tego całego nawozu, bo ten nawóz po prostu tani nie jest, a opłaca się to zrobić prawidłowo, bo to wystarczy raz i drugi pasek i będzie idealnie. Więc ja po prostu w tym momencie sobie zmniejszę, kliknę sobie teraz po prostu V i B i po prostu lecimy sobie z tym, co po prostu musimy zrobić, czyli po prostu sobie to opryskujemy. I widzimy również, że czcionka się zmienia pod tym kątem, że nasze pole jest bardziej czarne w tym momencie, kiedy jest opryskiwane, a jest po prostu mniej czarne wtedy, kiedy nie jest opryskiwane. Czyli po prostu wiemy o tym, że jak mamy opryskane, to po prostu jest ciemniejsze i właśnie o to chodzi. Czemu ten traktor tak mi się dziwnie ślizga? Może przez to, że jest deszcz, ale po prostu tak dziwnie mi schodzi na jedną stronę. Naprawdę pierwszy raz się takie zdarzyłem z taką sytuacją.
I w tym momencie możemy sobie już tutaj przejść do wyłączenia tego, co nie? Dobra, mam rację. I teraz możemy po prostu przejść na tamtą stronę i sobie tamtą stronę też opryskujemy. Naprawdę szerokie, myślałem, że to będzie mniej, że to będzie bardziej takie węższe. Ale przed tym chciałbym sobie, żeby ten pracownik mi już tutaj robił to dokładnie. Czy on tu będzie robił? Czekajcie, zrobię sobie tak. Kliknę sobie po prostu H, cyk. Zrobię sobie jeszcze zdjęcie do miniaturki, żebym później nie musiał z tym latać. Dobra, ja sobie zdjęcie do miniaturki zrobiłem, więc teraz mogę sobie tutaj to dokończyć. Nie wiem czemu, ale ten traktor mi się tak cholernie ślizga. Naprawdę dziwne, pierwszy raz takie coś widzę. I nie wiem, o co chodzi. No ale dobra, niech będzie. Już wam tutaj pokażę, o co mi dokładnie chodzi, bo teraz przejdę po tym do najważniejszej rzeczy już w tym odcinku. Cyk, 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 ładnie, pięknie wszystko tutaj mamy, co nie? Więc dobrze, patrzcie teraz, to jest bardzo ważne, ponieważ jak widzicie, mamy nawiezienie 50%, czyli to oznacza, że w następnym dniu, jak już nam trochę urośnie ta soja, bądź jakaś tam inna roślina, jaką by chcecie po prostu nawozić, to po prostu będzie trochę wyższa i będziecie mogli już w następnym dniu znowu ją nawieźć. Wiem, jest to bardzo czasochłonne, ale jestem ciekawy, czy to się opłaca. W następnym odcinku wam powiem, czy to się opłacało, zrelacjonuję wam to wszystko, tutaj pięknie powiem. Bo następny odcinek to będzie test farminga, który się pojawi bodajże we wtorek, ale to jeszcze zobaczę. Bo jak widzicie, mamy 50% i jestem ciekawy, czy to nawiezienie od razu, dwa razy jak nawieziemy, czy od razu się zmieni po prostu objętość, po prostu lepsze plony będą. Więc wam to wszystko powiem. W tym odcinku to by było na tyle, po prostu nie chcę przedłużać. Po prostu wam wytłumaczyłem, że tak to się robi i w następnym po prostu dniu musimy znowu to nawieść i tak będzie gites. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie, nie zapomnijcie o lajkaczu, o subskrypcji oraz o dzwoneczku, bo to bardzo pomaga w rozwijaniu mojego kanału, więc dziękuję wam za oglądanie, życzę miłego dzionka bądź nocy, o której to porze oglądacie i na razienka, moi drodzy, elo!